Witam, witam, dzień dobry. Mamy sobotę, czyli następny dzień ważenia. Tak więc 16 dzień marca. Zaczynamy. Jeśli chodzi o projekt Trzech Grubasów, jak najbardziej funkcjonuje, także wszystkich uspokajam. Jest jak najbardziej, chłopaki swoje robią, biegają, Marcin tam wrzuca regularnie, Maniek trochę mniej, ma tam swoje zabawki poukładane trochę inaczej, nie ma czasu. Aczkolwiek dzisiaj zmusiłem ich, żeby porobili filmiki także ze swojego ważenia, ze swojego domu, bo niestety znowu nie możemy się spotkać w trójkę. Ale nic to, pomontujemy, zobaczymy, udowodnimy, że cały czas działamy, także czerwiec już blisko. Mam nadzieję, że towarzyszycie nam, trzymacie kciuki, ale też działacie na własną rzecz i też się odchudzacie, także dobra, dosyć pitolenia, jak zawsze w łazience czas na ważenie. No, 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 no. Jednym kadrem, żeby nie było, że coś tutaj Michaś oszukuje. No i sam jestem ciekaw, bo ostatnio dosyć O, no ładnie. Ostatnio ci chciałem powiedzieć, że ostatnio całkiem pilnowałem się. W związku z tym właśnie liczyłem na wynik tego typu. Więc ja się nawet cieszę. No jest. Nie chcę wyjść inaczej. Mamy 104. Jeszcze jedno wejście. Zobaczymy. Bo to znowu jest ta sama waga, nie z tego samego sklepu, ale no jak widzicie, tym razem pokazuje dobrze i mam nadzieję, że będzie dobrze. Gęba mi się cieszy, bo to oznacza, że już mi w zasadzie do mojego minimum brakuje tylko 4 kilo. Chłopaki mnie tam podpuszczali na 15. Natomiast ja mam zamiar zejść do wyniku dwucyfrowego. Jak się uda te 15, to ok. Oni mają 15, ja dyszkę, chociaż rzeczywiście podjąłem wyzwanie 15. Trochę chyba pochopnie, ale zobaczymy. Nieważne, robię swoje, nie, nic na siłę, tak jak organizm daje radę, nie będę schodził poniżej minimum, że tak powiem, kaloryczności i nie będę za wszelką cenę schodził, tylko żeby schudnąć, żeby pokazać tutaj, tak, a za 2-3 miesiące czy pół roku nagle prr, co jest, grubas przytył. <laughs> Dlatego tutaj trzeba trzymać ten stan równowagi, o którym mówiłem w poprzednim filmiku, więc nie dajmy się zwariować, robimy swoje systematycznie, waga spada. A jak u Was? Czekam na jakieś komentarze i czekam też na informacje, jak Wam idzie, ile udało się Wam zrzucić. Na koniec marca będę chciał zrobić takie małe podsumowanie, jeszcze się nagadam trochę. Pod koniec marca zrobię małe podsumowanie na grupie, będzie cały wątek poświęcony właśnie, żebyście się mogli pochwalić, także szykujcie się, szykujcie wagi, szykujcie aparaty i na koniec marca każdy wrzuci swój wynik. Jestem ciekaw, bo tak tam gdzieniegdzie rzuciłem hasło tona. Marzyłoby mi się, żeby te wszystkie osoby, które z nami są na diecie, na tej redukcji, żeby doszło do takiej wartości, ale spokojnie, zobaczymy. Jak nie dziś, to może jutro, kiedyś na pewno się uda i pykniemy razem tonę w dół. Na razie, pozdrawiam.
Dzień dobry, witam grupę. Dzisiaj z super miejsca. Miejsca, w którym chyba każdy z nas bywa codziennie. A dzień dobry, no bo chyba tutaj każdy zaczyna ten dobry dzień. No ale tak teraz może bardziej poważnie. Mamy sobotę. Wydawało mi się, że pośpię sobie w tą sobotę i to sobie zawsze w tygodniu obiecuję, że pośpię sobie do co najmniej 10 godziny. <laughs> Realia są zupełnie inne, bo widocznie organizm nie potrafi, tak jak większość się cieszy z tego, że idzie weekend, tak organizm nie potrafi tego zrozumieć. I co się dzieje w sobotę? W sobotę budzę się tak samo jak do pracy. No ale korzystam z okazji, muszę powiedzieć jakieś 2-3 słowa na temat tej naszej diety, mojej diety, bo każdy pewnie ma tam swoją. Momentami to już mi się normalnie nie powiem co chcę, ale pewne dania to już mi bokiem wychodzą. Fakt, jest taka sytuacja, że mam jakieś swoje ulubione i nadal mi smakują. Także pewnie muszę znaleźć troszkę więcej czasu, żeby przelukać te wasze propozycje, które pięknie wyglądają i tak samo na pewno pięknie smakują. I pewnie coś tam w tej swojej harmonogramie żywienia w ciągu dnia znaleźć. To jest jedno. Druga sprawa. No, patrząc jakby na historię ważenia się, wychodzę z założenia, że kurde, no jest progres. Pierwszy raz w życiu, nie da się ukryć, pierwszy raz w życiu w tym całym projekcie okazuje się jednak, że są jakieś pozytywne wyniki. Przedtem przeważnie się poddawałem, także myślę, że to na pewno wielką pomocą to jest to, że jestem w tej grupie. Wielką pomocą jest to, że widzę, jak wy się wszyscy staracie i co tutaj dużo mówić, no, byleby tak ciągnąć do tego maja czy czerwca, już teraz nie pamiętam. Jedną rzecz, jaką zauważyłem na pewno, to jest kwestia tego, iż na pewno w trakcie treningów i po treningu ten organizm zupełnie nasz wygląda. Bardziej tutaj mówię o kwestii nawodnienia czy pozbycia się wody z organizmu. No, dokładnie tak jest, bo gdybyśmy się zważyli tak przed takim treningiem, biegiem czy chodem, a potem zrobili to samo po przyjściu z treningu do domu, to idzie zauważyć spadek wagi około pół kilograma, 1 kilograma nawet nieraz w sytuacji, kiedy w tym organizmie ta woda się naprawdę zbiera w dużych ilościach i tak to jest u mnie.
Więc nieraz na siłę, gdybym nawet chciał na to ważenie zrzucić, to wystarczy, że wyskoczę sobie na zewnątrz i zrobię jakiś wysiłek godzinny i po powrocie jestem pewien, że waga na pewno mi stanie. Waga. Obniży się, o tak. No i prawdopodobnie dzisiaj spróbuję zrobić to samo. No, co mnie czeka. Jak już nie mogę spać, to zrobię jakiś wysiłek. Nie myślcie w ogóle o tym, co jest związane z tym miejscem, gdzie jestem. To nie ten wysiłek. Zrobię inny wysiłek, wysiłek bardziej aktywny na zewnątrz i zobaczymy, co będzie. A potem ważenie i co? No do roboty dalej trzeba, do roboty, do tej naszej roboty. Schudnijmy trochę i pokażmy się w tym czerwcu, wyglądajmy trochę lepiej, czujmy się z tym lepiej, pokochajmy siebie, nawet jak się nie uda, nawet jeżeli nie osiągniemy, że tak powiem, tego sukcesu, tego założonego planu. Każdy kilogram, uwierzcie mi, każdy kilogram to jest złoto dla naszych kości, dla naszych nóg, dla naszego kręgosłupa. To tyle. Pozdrawiam, cześć. No i okej. Zobaczmy. 109,5. 109,5, czyli kilo chyba więcej niż tydzień temu. Jeszcze raz zobaczymy. No tak, nie chcę być inaczej. No ale spróbujemy jak wrócę za jakieś półtora godziny, co waga pokaże po tym wysiłku.
Dzisiaj mamy 16. Następuje oficjalne ważenie trzeciego z grubasów, tego najbardziej lekkiego.
Najbardziej wysportowanego biegacza.
Tam, tam, tadam, tadam, tadam. Waga włączona.
No.
Jaka, Michał, była startowa?
Ty pamiętasz, co?
Poczekaj, na jednej nodze się zważę.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie, dobra. 87,7. Widać coś u Ciebie?
Chyba widać.
Mi się wydaje, że było 96,4 startowa.
Coś takiego. Czyli jesteś prawie dyszka.
Także prawie dyszkę.
9.
Jeszcze raz dla potwierdzenia, żeby nie było. Wejdź ty, Michał, żeby było, że waga jest dobra.
Waga jest dobra.
<laughs> Bo ze sklepu na... No nie, jest też 87,7.
Dobra. 87. No i co?
Także jest ok. Powiem szczerze, nie do końca sobie pilnuję Michała diety. Wiele grzechów sobie pozwalam na to, szczególnie w sobotę, gdy przyjeżdża Michał pomagać mi.
Nie znam człowieka.
<laughs> Wtedy grzeszymy.
Ale wydaje mi się dużo, że aktywność fizyczna swoje zrobiła.
No bo ty dużo biegasz, nie?
Tak, bieganie,
Dużo masz, praktycznie cały czas jesteś na dużym wydatku energetycznym.
praca i w początku jak zaczynałem, Michał powiedział, że, znaczy podchodziłem do tego, że w serwisie nie ma możliwości schudnięcia, nie ma możliwości jedzenia posiłków, tak jak Michał mówi, bo ty siedzisz w biurze, sobie zjesz. Naprawdę można. Wieczorne szykowanie, rano, systematyczność, naprawdę 4 posiłki dziennie. Wydaje mi się, że to jest chyba mój sukces, jeśli chodzi o to.
Czyli systematyka, no to ja cały czas powtarzam, nie?
Także systematyka, tak. Jemy śniadanie, drugie danie, obiad, kolacja, na tym zamykamy dzień. I to naprawdę w moim wypadku pomaga.
Bo po pierwsze nie masz długich przerw, a po drugie masz systematykę.
Znaczy zdarzają się, nie powiem, że nie, bo czasami się zdarza i przerwa 5-godzinna i 6-godzinna. Jest to, wynika to z specyfiki pracy, ale no, jest to systematyczne jedzenie.
No tak, ale nie masz takiej sytuacji, że rano śniadanie i...
Nie, nie mam tak jak jadłem kiedyś. Nie, ja się zapuściłem przez to, że ja wyjeżdżałem rano pijąc kawę, później godzina 19 powrót, no i jedzenie do bólu praktycznie, aż człowiek leżał, o godzinie 22 dobicie się do snu, no i łóżko. I to było wszystko. A teraz jest ta systematyczność, także to dużo daje, nie?
No, czyli zaczynamy dokładnie, że tak powiem, potwierdza się ta teoria, że wszystko zaczyna się na talerzu.
No na talerzu i w głowie, naprawdę, bo podejście do tego mówię.
Dobry, mądry talerz i w głowie.
No jeszcze rok temu powiedziałem Michałowi krótko. Mając taką pracę, nie jestem w stanie przygotować sobie posiłków, bo to jest zimno, bo to jest, nie wiem, niepodgrzane, to nie będzie smakowało. Można, naprawdę można. Mimo to, że praca jest czasami, mówię, na dworze często posiłki zimne da się zjeść.
No trzeba przemyśleć je po prostu chwilę wcześniej.
Trzeba się nauczyć. Dokładnie.
No to jest dokładnie to samo co ja, bo ja też jeżdżąc w samochodzie jako handlowiec, to...
Także... No, ty to tam jesteś w ogóle. Przekręcaj się. <laughs> Dobra, to co? A właśnie, pozdrowienia dla dwóch grubasek.
Pozdrowienia dla
Poczekaj, bo ostatnio nam wyżygała Asi, Basi, Joanny i Barbary.
Asi.
Tak, bo...
Baśka! <laughs> Mamy przejebane chyba teraz, ale pozdrawiamy tak czy owak.
Dobra, pozdrawiamy. No i całą resztę grupy, nie?
Także, no i przede wszystkim Liska też, tak, który gdzieś tam z nami działa mocno, także, że Sebastianie.
A, właśnie, jest Sebastian.
W ogóle pozdrawiamy wszystkich grubasów, także jesteście dla nas wsparciem, my dla was, jedziemy na jednym wózku, także
To wsparcie. I szykujemy się teraz na... Do kiedy mamy schudnąć? Do czerwca?
do czerwca, a ja już wspominałem o tym, zapraszam na koniec marca na podsumowanie takie trzymiesięczne, sprawa wielkiej wagi, taki będzie post i będziemy się chwalić, ile już udało nam się zrzucić.
Mi zostało 5 kilo. A.
Także będzie taki półmetek do czerwca, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, jak idziemy.
Patrz, załapałem rysunek mojego syna. Patrzcie, to jest tata, żeby nie było. To jest ten tata. Melodyjne usta. <laughs>